Kurde, tego się nie spodziewałem. Mam tyczkę <laughs> starą jak nie wiem. Ale kurde mam. I to w moim lesie, po którym chodzę i chodzę non stop. Jak tylko nie ma z kim gdzieś podjechać dalej. <laughs> Taka przykryta, skamuflowana. No w życiu bym się nie spodziewał. Nie wiem, co to jest, ale coś małego. Jakiś pewnie usmak. Ewentualnie usmak. Usmaczek. No niestety już Życie go dopadło. Staruch jak nie wiem. <laughs> Ale się cieszę. Normalnie październik z miesiącem na zrzuty. Dwa dni temu chyba kolega mi wysyłał zdjęcie, że znalazł takiego maluszka. <laughs> A ja teraz, kurczę, znowu. Parostek wcześniej, teraz zrzucik. Fajny klimacik. Już jest widać ostro jesień. Zapalimy sobie tu ognisko, żeby coś zjeść. Byczki słychać gdzieś ryczą, ale daleko, jakieś chyba niedobitki. No nic, raczej strasznie głośno się chodzi. Jest susza i liście słychać i wątpię, że podejdziemy jakiegoś byka albo spotkamy. Na łąkach była łania ze szpicakiem, ale tylko łebki wystawiły zza górki i czmych do lasu, także może coś się uda. Idziemy pod górkę i znowu coś jest. A czy to na pewno parostek? <laughs> Znowu staruszek. No ale znowu jest. Pogryziony, tu już nie ma jednej odnogi w ogóle. <laughs> Kurczę, same starocie w tym roku, ale prawie, prawie same, ale <laughs> dobre i to, kurczę, na takiej wycieczce. Na chwilę koło domu można pochodzić. Nawet takie rzeczy cieszą. Idziemy już do domu <laughs> i zauważyłem połamaną koronę, ale stara też jak świat, <laughs> kurczę. Szkoda, że nie świeża, przynajmniej jakiś kolor by miała i wiedzielibyśmy, że tu byczki są, bo coś tu cisza i spokój jest. Ale <laughs> kurde, chłopaki już się ze mnie śmieją, jak wysyłam zdjęcia, że takie trupy znajduję. <laughs> Dzisiaj 3 sztuki w jeden dzień.